EA Sports. It's in the game.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Dobra okazja! Nie, nie ma gola, słupek! Obronił, nie złapał, piłka w grze. Eto teraz. Popatrzmy, Londyńczycy w natarciu. Uderzenie w stronę bramki. Coś niesamowitego, ale obrona. De Jong.
De Jong rzadko zapuszcza się daleko na połowę przeciwnika.
Szansa! Jest okazja! Wybija, ale piłka wciąż w polu. De Jong. Ignacio Abate. No strzela! Ale świetnie zablokował. Ashley Cole teraz. Popatrzmy, Londyńczycy w natarciu. Świetnie Chelsea oddaje strzał. Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo. Mata. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Lucio przechwytuje piłkę. Czy to wykorzysta? Strzela! Słupek! Piłka wraca do gry. A teraz przy piłce Lampard. Blisko już do bramki. Mario Balotelli. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Iwanowicz. Dograł w pole karne. Mata! Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował. No, będziemy mieli emocje do ostatniej chwili. Wciąż nie ma rozstrzygnięcia w tym meczu. Atak Chelsea. Czy to wykorzysta? Wybija, ale piłka wciąż w polu. Uderza! Nie daje się pokonać. Teraz odbił piłkę. Będziemy mieli rzut rożny. Musi odzyskać piłkę. Abate. Robi się niebezpiecznie. Czy to... No, strzela! No cóż, nie tym razem. W dalszym ciągu remis.
Zbyt pewnie się chyba poczuł i w efekcie niecelny strzał.
A teraz Lampard. No, nie mogą się przebić. Podanie w pole karne. Ramirez. Koniec meczu i ciekaw jestem twojej opinii, Włodek.
Darek, wydaje mi się, że po tym pierwszym meczu, jakie rozegrało dwóch dobrych rywali, będą rywalizować do końca rundy.